Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia, już kilka tygodni temu planowaliśmy rekolekcję z bardzo ciekawym, symbolicznym tytułem Za szybcy i za wściekli. Rekolekcje, które miały już swój plan, miały wyznaczone godziny rekolekcji i oczywiście miejsce naszej modlitwy, parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa, ale kto wie, czy Pan Bóg sam nie zechciał dać nam mocnego znaku. I do tytułu przez nas zaplanowanego Za szybcy i za wściekli Pan Bóg dodał swój komentarz i powiedział: zwolnijcie. Zwolnijcie bardziej niż planowaliście. Zwolnijcie bardziej niż komukolwiek mogłoby to przyjść na myśl. Jakiś rodzaj ogólnonarodowej kwarantanny, wyciszenia, uspokojenia, ulice puste, place puste i kościoły. Te nasze piękne świątynie parafialne też opustoszały. Czy to znaczy, że mają opustoszyć nasze serca? Wręcz przeciwnie. Pan Jezus powiedział przecież, jest jego mocna obietnica w Piśmie Świętym: jeśli kto mnie miłuje i zachowa moje przykazania, Ojciec mój i ja przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego przebywać. A więc korzystamy także z internetu po to, by rekolekcje przeżyć. Nie odkładać na później, nie odkładać na kiedyś indziej. Mają być tu i mają być teraz. Czas zaplanowany przez Pana Boga i sposób zaplanowany przez Pana Boga. Tym wszystkim, którzy chcieli zwolnić trochę, bo mówili, jesteśmy za szybcy i za wściekli, tak troszkę zwolnijmy, tak o 10%. Pan Bóg mówi, zwolnijcie o 90%. To znaczy zwolnijcie w tym, co zewnętrzne, w tym, co widać, co każdy może zaobserwować, ale w głębi nie. W głębi większa intensywność, więcej modlitwy, więcej sięgania do Pisma Świętego, bardzo, bardzo szczególny sposób przeżycia Wielkiego Postu. Ktoś mógłby powiedzieć, no jak to, no my, mężczyźni, szczególnie ci energiczni, w sile wieku, młodzi, ci, którzy pracują, ci, którzy mają rodzinę, których ręce palą się do roboty, do czynu, czyż nie chcieliśmy zawsze być podobni do świętego Pawła?
Do świętego Pawła, który niesiony zapałem, najpierw źle kierowanym, ruszył do Damaszku, aby tam prześladować uczniów Pana Jezusa, ale potem niesiony zapałem dobrze ukierunkowanym, ruszył i do Tesaloniki, do Filippi, do Koryntu, ruszył na swoje podróże misyjne, aby głosić Słowo Boże. Czyż nie tak? Często wyobrażaliśmy sobie takie prawdziwe, takie typowe powołanie. Niech robota się pali, niech dzieją się sprawy, niech misje, niech zaangażowanie, niech organizacja, niech wydarzenia, niech to wszystko ma miejsce. I mógłby ktoś powiedzieć, no taki wielki post zastopowany, taki wielki post zablokowany, taki wielki post, kiedy naszym towarzyszem jest ekran komputera czy smartfonu, czy to jest czas na świętego Pawła? Sięgamy więc do Pisma Świętego, sięgamy do Dziejów Apostolskich i rzeczywiście w Dziejach Apostolskich, kiedy przewracam sobie kartki tej biblijnej księgi Nowego Testamentu, rzeczywiście od 9 rozdziału spotykamy najpierw Szawła, pełnego dynamizmu i energii, najpierw źle ukierunkowanych, kiedy to siał grozę i dyszał żądzą. Potem spotykamy Szawła zaraz po nawróceniu, gdzie czytamy w tym samym rozdziale 9, że zaraz zaczął głosić w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym, a potem jedna podróż misyjna, druga podróż misyjna, trzecia podróż misyjna. Jak naśladować apostoła w czasie epidemii, w czasie czy to tej ścisłej kwarantanny, ograniczonej tylko do czterech ścian domu, czy do tej takiej ogólnonarodowej kwarantanny, kiedy owszem praca, owszem jakieś ograniczone kontakty, ale rekolekcji w świątyni nie będzie. I przewracając kartki Pisma Świętego, Dziejów Apostolskich, dotarłem do ostatniej stronicy tej biblijnej księgi. Ba, dotarłem, prawdę mówiąc, do ostatniego zdania. A ostatnie zdanie Dziejów Apostolskich brzmi tak. Przez całe 2 lata Paweł pozostawał w wynajętym przez siebie mieszkaniu. Jak to? Ten Paweł taki ruchliwy, taki szybki, taki, no trudno powiedzieć wściekły, ale napędzany energią, napędzany dynamizmem. Ten Paweł 2 lata pozostawał w mieszkaniu, nie wychodził na ulicę, nie wychodził na zewnątrz. Tak właśnie było. Przez całe 2 lata pozostawał w wynajętym przez siebie mieszkaniu.
I co? Marnował czas? Marzył o tym, co mogłoby się wydarzyć, gdyby mógł wychodzić? Nie. Pozostawał w mieszkaniu i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili. Aha, podtrzymywał kontakty w takiej formie, jakiej było to możliwe. Wtedy, 20 wieków temu, w Rzymie było to możliwe przez odwiedzenie Pawła w mieszkaniu. Dziś we Wrocławiu w wieku XXI jest to możliwe przez nasze internetowe kontakty. Jest to możliwe przez komunikatory, jest to możliwe przez YouTube, jest to możliwe przez tyle, tyle najróżniejszych sposobów. Róbmy to. Przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili. Przyjmujmy wiadomości, które do nas przychodzą, odsyłajmy te wiadomości, odpowiadajmy na nie. Jednym słowem, bądźmy w kontakcie. Ale idźmy dalej. Ciągle jesteśmy w ostatnim zdaniu Dziejów Apostolskich. Paweł przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie. Nie narzekając, że nie może robić tego, co robił kiedyś, nie załamując ręce, że możliwości ograniczone i czemu tak się stało, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie. Królestwo Boże to znaczy głosząc, że Pan Bóg jest królem, że Bóg jest Panem sytuacji, że możemy nie wszystko rozumieć, ale Bóg rozumie. I głosił, nauczał o Panu Jezusie Chrystusie. To znaczy o tym, że Jezus jest Panem i że Jezus jest Mesjaszem. Pan Jezus Chrystus, Pan Jezus Mesjasz. Jezus jest Panem, Jezus jest Mesjaszem. Jezus jest Panem sytuacji. Kiedy, tak jak w apostołowie, budzimy się nagle i orientujemy się, że łódź naszego życia miotana przez fale i wstrząsana wichrem i wydaje nam się, że Pan Jezus śpi, kiedy tak jak apostołowie zaczynamy naszą modlitwą potrząsać Panem Jezusem i mówić: Panie, przecież giniemy. Pan Jezus chce powstać, spojrzeć na nas i powiedzieć: małej wiary, czyż nie wiecie, że ja jestem? I powiedział Pan Jezus słowo, uciszył się wicher, umilkły fale i powrócił pokój. O taki pokój serca na pewno trzeba się modlić w tych rekolekcyjnych dniach. O taki pokój serca trzeba się modlić w tym Wielkim Poście.
I jeszcze jedno krótkie słowo, które znajdujemy w ostatnim zdaniu Dziejów Apostolskich. Paweł pozostawał w wynajętym mieszkaniu, jak gdyby starożytna kwarantanna, przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, kontakt, podtrzymywanie relacji, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie. I tu czas na ten ostatni akcent, na tę duchową wisienkę na naszym modlitewnym torcie, nauczając zupełnie swobodnie, bez przeszkód. Swobodnie, bez przeszkód. Jak to swobodnie, skoro ograniczony do swojego mieszkania? Jak to bez przeszkód, skoro nie może już, tak jak dawniej, pojechać do Aten, do Tesalonik, do Koryntu, nie może pojechać do Jerozolimy? Jak to swobodnie? Tak, bo chodzi tutaj o swobodę ducha. Pan Bóg, który udziela Ducha Świętego, abyśmy mogli działać, żyć, modlić się, głosić w takich warunkach, jakie są. Nie w takich warunkach, jakie mogłyby być, gdyby były lepsze czasy. Albo w takich warunkach, które wymarzylibyśmy sobie, gdybyśmy to my planowali nasze życie. Nie. W tych warunkach, które są, w tych ramach, które Pan Bóg daje nam na dzisiaj, zupełnie swobodnie, bez przeszkód. To jest czas, dni głoszenia Królestwa Bożego w swoim mieszkaniu, w swojej rodzinie, w relacji ze swoimi najbliższymi. Pewnie więcej czasu przebywania nawzajem ze sobą, z najbliższymi, pewnie też większe wymagania, które wobec cierpliwości i naszej, i naszych bliskich ten czas stawia. To też jest głoszenie Królestwa Bożego, że Bóg chce zakrólować w mieszkaniu, w rodzinie, w relacjach z najbliższymi, czy w internetowych relacjach z naszymi przyjaciółmi, z naszymi wspólnotami. To jest głoszenie Królestwa Bożego. I w taki sposób mamy je głosić dziś. Pewnie możemy odnowić, ożywić te kontakty z naszymi znajomymi, przyjaciółmi, może też członkami rodziny, którzy z Pana Jezusa specjalnie nie znają, i nauczając o Panu Jezusie i myśląc, że to, co możemy robić, to jest głoszenie swobodne i to jest głoszenie bez przeszkód, tak jak to było w życiu świętego Pawła. Drodzy bracia, bardzo dobrze czytać Dzieje Apostolskie od pierwszego rozdziału, bardzo dobrze czytać o świętym Pawle od 9 rozdziału, bardzo dobrze, jeśli czas jest sprzyjający i błogosławiony, myśleć o tym, co wielkiego można czynić, kiedy jest i będzie czas na wydarzenia, na spotkania, na konferencje, na wieczory chwały, na czas uwielbienia. No to wszystko przyjdzie czas.
Bylebyśmy nie zapomnieli, że dzieje apostolskie to nie tylko takie, mówiąc współczesnym językiem, eventy. Dobre i błogosławione, ale jednak eventy. Kiedy tysiące ludzi się gromadzi, kiedy setki ludzi słucha świętego Pawła, kiedy czytamy o tym w 13 rozdziale dziejów, całe miasto się zeszło, żeby słuchać Słowa Bożego. Nie zapominajmy, że jest i taki moment w dziejach, moment na końcu, który chyba w ten sposób proroczo zapowiada, że takie chwile w historii będą się zdarzać, że takie czasy będą nadchodzić. I to właśnie teraz jest ten czas. To właśnie teraz jest ta chwila, kiedy czujemy się w Kościele Apostolskim, w Kościele Świętych Apostołów Piotra i Pawła, czujemy się w sytuacji apostoła, który przez całe 2 lata pozostawał w wynajętym przez siebie mieszkaniu i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie zupełnie swobodnie, bez przeszkód. I na drogę rekolekcyjną, także na ten czas, który po rekolekcjach nastąpi, na czas wielkopostny i oczywiście na czas duchowej radości zbliżających się świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Niech błogosławi. Niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.